Witam Państwa bardzo serdecznie z polskiego Wersalu, czyli z Pałacu Branickich w Białymstoku, który od 1950 roku jest główną siedzibą Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, a od 2011 roku jest również siedzibą Muzeum Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku i Pałacu Branickich. Prawe skrzydło pałacu to jest miejsce, gdzie zaczynamy nasze zwiedzanie, naszą opowieść o historii tegoż miejsca, historii, która bardzo mocno łączy się zarówno z barokiem z czasów Branickich, jak też i z Instytutem Panien Szlacheckich w XIX wieku, jak również z pierwszą uczelnią medyczną w Polsce Północno-Wschodniej i z tymi wątkami związanymi z medycyną, z lecznictwem w tym przepięknym, barokowym miejscu. Zapraszam serdecznie. Jedną z pierwszych sal, a zarazem najstarszą salą w naszym muzeum jest dawna apteka. Apteka, w której możemy się przenieść w klimat z przełomu XIX i XX wieku i zobaczyć, jakie leki niegdyś wykonywano na miejscu w aptece. Możemy sięgnąć do starych manuałów aptecznych, z których okazuje się, że nie tylko leki w tej aptece robiono, ale również na przykład zamawiano sztuczne ognie, robiono również atrament do pisania, a więc ta apteka sprzed 100 lat była niezwykle wielofunkcyjna. O tym i o wielu innych historiach możecie Państwo dowiedzieć się w naszym muzeum. Pałac Branickich od XVIII wieku był bardzo mocno związany nie tylko z Branickimi, ale również z medycyną, bowiem w prawym skrzydle pałacu, tu gdzie w tej chwili się znajdujemy, gdzie są nasze wystawy poświęcone historii medycyny i farmacji, mieszkali medycy Branickich. Jednym z najsłynniejszych był Jakub Feliks de Michelis, ginekolog, położnik, który prawdopodobnie w tym miejscu w latach 90. XVIII wieku założył Pałacową Szkołę Położnych. Te medyczne funkcje, lecznicze funkcje pałac spełniał również w kolejnym stuleciu. Podczas I wojny światowej cały pałac zamieniono na jeden wielki niemiecki szpital polowy.
A od 2011 roku mamy tutaj wystawy poświęcone nie tylko dawnej aptece, ale również poświęcone historii stomatologii, historii anatomii czy też historii radiologii. Znajdujemy się w gabinecie stomatologicznym, który przenosi nas do lat 30. XX wieku, gdzie możemy zobaczyć, jakie sprzęty były używane 100 lat temu w gabinecie stomatologicznym. Między innymi wiertarka stomatologiczna nożna, nieelektryczna, która została wymyślona paradoksalnie pod koniec XVIII wieku w Stanach Zjednoczonych przez amerykańskiego dentystę, który potem również wymyślił maszynę do robienia waty cukrowej. Ta wiertarka służyła tak naprawdę do lat 70. XX wieku i jeszcze wiele osób, które nas odwiedzają, mówi, że na takich wiertarkach miało borowane zęby. Tu można poczuć się jak w dawnym gabinecie stomatologicznym, tu można poczuć jego klimat, jego specyficzny zapach, ale też niewątpliwie ucieszyć się z tego, jaki postęp stomatologia uczyniła w XXI wieku. A my możemy opuścić prawe skrzydło pałacu i przenieść się w tej chwili do pałacowych piwnic z XVII wieku, aby tam poznać historię Pałacu Branickich. Przenosząc się do pałacowych piwnic, które dokładnie pochodzą z XVII wieku, z czasów, kiedy w miejscu dzisiejszego Pałacu Branickich stał murowany dwór, kamienica rodu Wiesiołowskich. I to oni właśnie pozostawili tak mocne fundamenty, które potem wykorzystali Braniccy, a które my również wykorzystaliśmy w 2018 roku do otwarcia nowej przestrzeni dla naszych zwiedzających. To jest piwnicy z główną wystawą multimedialną o historii Pałacu Branickich pod tytułem Spacer w przeszłość Pałacu Branickich. Co nas czeka w XVII-wiecznych piwnicach? Czeka nas 9 poszczególnych pomieszczeń. Pomieszczeń, które kryją w sobie różnorodne historie. Od początku funkcjonowania tutaj pierwszych osad dworskich, aż po czasy II wojny światowej, ogromnego zniszczenia, jakie wówczas dotknęło całe miasto, ale również Pałac Branickich, jak również i lat 50. XX wieku, czasów odbudowy Pałacu Branickich. Możemy się między innymi dowiedzieć, kto w rzeczywistości odbudowywał pałac, nie tylko inżynier Stanisław Bukowski, ale między innymi słynny aktor, którego możemy tutaj na jednym zdjęciu zobaczyć. Ten spacer w przeszłość Pałacu Branickich, który tutaj funkcjonuje od 2018 roku, przenosi nas do dawnych czasów, a zarazem zaprasza nas do tego, żebyśmy weszli na pierwsze piętro i zobaczyli apartamenty paradne pałacu.
Dnia 21 januaria 1748 roku dostano.
Spacer po pałacowych podziemiach kończymy w pomieszczeniu, które jest jednocześnie jednym z najstarszych kompletnych pomieszczeń w Białymstoku. Jest to pomieszczenie z pierwszej połowy XVII wieku, które prawdopodobnie było też pomieszczeniem mieszkalnym za czasów Wiesiołowskich. Dlaczego mieszkalnym? Dlatego, że mamy tutaj zachowany oryginalny tynk z XVII wieku. Prawdopodobnie było to pomieszczenie również pokryte różnymi malaturami, których fragmenty do dzisiaj jeszcze możemy sobie zobaczyć. Było to też pomieszczenie, które posiadało okno. Okno ze światłem dziennym, gdzie można było zobaczyć kościół Fundacji Wiesiołowskich. A tu w tym miejscu konkretnie, w troszeczkę innym układzie cegieł na podłodze, mogliśmy w XVII wieku zobaczyć piec, który stał i ogrzewał to pomieszczenie. W XVIII wieku, w momencie kiedy przyszli tutaj Braniccy, zamienili to pomieszczenie na pomieszczenie już typowo piwniczne i prawdopodobnie mógł tutaj siedzieć zarządca piwnic i sprawdzać, jakie produkty do tych piwnic zostały przetransportowane. A były to piwnice tak zwane czyste, czyli piwnice, w których przechowywano między innymi beczki z winem, z piwem, wszelkiego rodzaju pożywienie. Oczywiście pałacowe piwnice kryją w sobie też te inne przestrzenie, w których przechowywano między innymi opał do opalania poszczególnych kominków, poszczególnych pieców, których było niezwykle dużo w Pałacu Branickich, który posiadał ponad 120 pomieszczeń paradnych. Piano nobile, czyli pierwsze, najbardziej reprezentacyjne piętro każdego pałacu, w tym Pałacu Branickich. A my w tej chwili gościmy w apartamencie sypialnianym królewskim w Pałacu Branickich. Był to jeden z trzech pomieszczeń, które specjalnie Branicki zaaranżował na rzecz poszczególnych królów. Bowiem Białystok nosił nie tylko miano polskiego Wersalu, ale miał też miano hotelu głów koronowanych. August II, August III i Stanisław August Poniatowski bardzo chętnie zatrzymywali się tutaj w Białymstoku.
A konkretnie w tym pomieszczeniu, w którym stało wielkie łoże z baldachimem i gdzie królowie przyjmowali też na co dzień swoich gości, goszcząc w dobrach białostockich. Obok ogromna ilość puszcz, które się rozciągały, były faktycznie bardzo przyciągającym elementem. Natomiast my w ostatnich latach odtworzyliśmy to dawne pomieszczenie królewskie, przywróciliśmy dawny podział ścian tegoż pomieszczenia, przywróciliśmy też dawną kolorystykę, czyli kolorystykę stricte królewską, a dzisiaj rektorską. Ten karmazynowy kolor krwistej czerwieni jest obecny na tkaninach, które zostały specjalnie na rzecz tegoż pomieszczenia utkane w Instytucie Włókiennictwa w Łodzi. Zostało też przywrócone między innymi lustro o 6 taflach, został też odtworzony kominek, który tutaj się znajdował już od czasów pierwszych Branickich. Jest to jeden z apartamentów, których, tak jak wspominałam, było wiele w Pałacu Branickich. My możemy pójść dalej i zobaczyć, jak wyglądała dawna sala balowa, jak wyglądała kaplica pałacowa, co dzisiaj się tam znajduje, kto gościł, jakie słynne kolędy między innymi tutaj powstały, a Białystok stał się niejako inspiracją dla Franciszka Karpińskiego. A potem możemy przenieść się do ogrodów pałacowych, które zwłaszcza latem oferują ferię barw i wspaniałych, wspaniałych dźwięków. Zapraszam serdecznie. Nasz spacer po historii Pałacu Branickich kończymy zazwyczaj właśnie tutaj, z przepięknym widokiem na ogród górny Pałacu Branickich, który zwłaszcza latem można docenić. Natomiast to, co dzisiaj widzieliśmy, to oczywiście nie wszystko. Pałac kryje w sobie wiele tajemnic, a nasze muzeum skrywa jeszcze przed Państwem wiele innych pomieszczeń z niezwykle ciekawymi historiami, z niezwykle ciekawymi wystawami. Zachęcam do odwiedzenia naszego muzeum, Muzeum Uczelnianego Pałacu Branickich i Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Jesteśmy dla Państwa otwarci od wtorku do niedzieli od godziny 10 do 17, ale uwaga, zawsze zwiedzamy Pałac Branickich z nami, czyli zawsze macie Państwo swoich przewodników, swoich narratorów, swoich historyków, co oznacza, że żeby do nas przyjść, warto wcześniej do nas zadzwonić i umówić się na konkretną godzinę i zarezerwować sobie mniej więcej półtorej godzinki czasu, który spędzamy tutaj, na dawnym dworze Branickich. Do zobaczenia.